Jestem zadowolony, mimo że tych startów nie było jakoś dużo w Ekstralidze, to miałem bardzo dużo startów w Szwecji, w lidze U24 i sporadycznie właśnie w PGE Ekstralidze. Ogólnie z tego sezonu jestem zadowolony.
No to teraz jeszcze właściwie ostatnie pytanie, ale też ważne o ten przyszły sezon, bo ta siła rażenia Stali bardzo się na razie w teorii oczywiście zmniejszyła, co tutaj dużo mówić, i dużo może zależeć od Ciebie. Masz tego świadomość?
Jak najbardziej. Uważam, że następny sezon będzie takim kluczowym pod moim względem, pod względem tych chłopaków z drużyny. Odchodzi od nas mistrz świata, więc będzie po prostu trzeba dwa razy mocniej się zaangażować w cały sezon. Uważam, że po każdym sezonie jestem lepszym zawodnikiem, mocniejszym. W następnym sezonie zostawię serce na torze, mogę to zapewnić zarządowi, prezesowi, jak i kibicom, że dam się wszystko, bo można powiedzieć, że to jest mój ostatni gwizdek, gdzie mogę się pokazać, gdzie chcę się pokazać i mam nadzieję, że wszystko fajnie się potoczy.